I znowu przypadkowe nagrywanie radia samochodowego na tej częstotliwości w dniu 7 maja 2025 roku o godzinie 19:40 czasu polskiego złapałem radio słowackie. To jest niesamowite, że na terenie Wielkopolski przy dobrej, jak się na to mówi, odbiciowości, tak? Złapałem radio słowackie. Genialne. Ja w ogóle lubię się bawić różnymi radyjkami i słuchać, co mówi świat.
Programovaniu a predstavovaniu sme venovali dve časti na spôsobe raňovania sa etiketou.
Teraz się trochę pogorszył odbiór, a przed chwilą było bardzo czyściutko.
Ale je tu ešte niečo. Aj naďalej barvať rady svojim odborníkom. Platí postupnosť. Muž sa predstavuje žene, mladší staršiemu a podriadený nadriadenému.
Pozdrawiam. Wędkarz w radiowej przestrzeni.
Otázkou ešte je, či sa môžeme predstaviť aj sami.